B, to można stąd zdupiać. Jedynie to ten ziomek chce tylko żarcie.
Where the hell did I put that?
No, pohandlujmy, co masz. Zepsuto. E, sprzedam ci to. A, gdzie my teraz mamy iść? Czemu z powrotem tam? Aha, idź na hotelowy parking. I przy okazji tu. Co tam robisz jeszcze?
Naprawiam.
Aha, dobra. Tyle mamy wydarzeń, nie? Za to, za tego szampana to jest tysiąc punktów aż. Dobra, puszki z jedzeniem musimy zbierać, wodę, alkohol. To jest fajne, bo za każdą butelkę jest exp.
Jeszcze jedna rzecz. I
Dobra. Ja sobie tu, wiesz, porozglądam się po widoczkach. Mamy radio w aucie? Co my tu mamy w tym aucie? Ale pała.
maczugę se kupiłem. <laughs>
<laughs> Twardo.
Czekaj.
Jedziemy. Na razie nie jedziemy na ten hotelowy parking, chociaż ja chcę skoczyć z tego hotelu z samej góry. Póki co jedziemy oddać ten klucz Omarowi. Jepią. Mam wybitą szybę.
O, tu zawsze jest alkohol po lewej i to ile? Dobra.
Ja.
Tu, je, tu są trzy butelki, ja mam trzy, więc będzie na, na dwa mołotowe będzie, nie? Tomu. Fioletowe auto.
Kuźwa!
Wow!
Co za dziwka.
No mnie też napadła. I skończyła bez głowy. Ale dalej słyszę, że ktoś się tu na mnie napala. Dobra, nie musisz tu schodzić, bo już mam alkohol, możemy wracać na górę do auta. Tam zalukam na mapce. Mhm, prosto, prosto, w prawo. Ups, przepraszam. Fuck, nie lubię tego zakrętu tutaj, łatwo wrąbać. O, tu mamy też dwie buteleczki. Dobra, to stąd mamy sto metrów, to się przejdziemy już. Wiedziałem, że się napiję tego alkoholu. Fuck, ja teraz nie umiem iść prosto, co za głupota. O, nawet trzy są, ładnie. O, konserwy są. Dobra, dalej zajdziemy z buta. Tam. Jeszcze wstał? Dobra. Już zioma nie ma.
Yy, lewitująca kola? No. To znaczy napój energetyczny.
Też wcześniej miałem.
Narkotyki znalazłem. Możemy się szprycować. Dobra. Czekaj, mamy iść tam osiemdziesiąt jeden metrów do góry. Aha. Dobra, czyli, czyli tak czy tak musimy iść.
Czy ja znalazłem, czy ja znalazłem w torbie czterysta siedemdziesiąt cztery dolary?
Tak, można.
Jaki łach.
Więcej niż za questy, właśnie to jest głupie, nie?
<laughs> Trzeba te torby przeszukiwać.
No. Dobra, i tu wysiadamy, bo tu już trzeba iść dalej z buta. Co to, biała flaga tu gdzieś jest? Aha, bo Mołotowa możemy oddać. Nie, u niego nie oddajemy, nie opłaca się. Jak tam? Z moje bronie? Dobra. Znowu wyekwipował mi się ten... Y, maczeta mi się wyekwipowała. Unequipped. Za pięć. Za pięć z trampkami. Ciśniemy. O, o, nie ma meny. Dupnie mi. God damn it. Nie, Wiktor Reznow, nie mam kanału na YouTubie. Ja wcale nie kręcę filmików. O, gwoździe miał w dupie. Hmm. Mhm. Mm, dobra, to ja teraz zrobię tutaj krótkie cięcie, odpiszę mu. E, gdzieś tam w prawo. Czy myśmy wczoraj nie robili tego questa? Że tu trzeba zejść, zabić tego gnoja.
Nie wiem.
Tego gnoja. I on tam powinien być. I jest. Zespawnował się znikąd.
No to jest ten sam, no.
Rzucę go mołotowem, bo nie chcę mi się z nim bawić. Tylko go trzeba wyciągnąć. Łap. Pali się.
Jak jasno, nie? Jak choinka. Mamo, choinka się pali. Meble się palą. Fuck, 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 ała, ała, ała. Dobra, i on ma klucz do sejfu. A to my wczoraj jakieś inne klucze od niego wzięli, ty, to jest głupota. Rurka. I teraz mamy jakiś, jakiś do jakiegoś sejfu cisnąć. O, wróć do Omara tam. Dobra, najpierw pójdziemy do tego komara. Try, ty, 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 o, pozabijamy trochę ziomów. Nie, z nimi mi się nie chce po prostu walczyć, użyję mołotowa na niego. Ej, trochę ich jest za nami.
O, za nami dużo.
Widzę właśnie. Ej, normalnie, kurde, mołotow na zbira to jest jego dead, nie? Krytyczne złamanie. Aha, on się pali. Dobra, przydałoby się coś do zauczenia. Spadaj na dół. Czysto? Coś my tu znajdziemy? Ładnie znajdziemy. Alkohol. O, skrzyneczka. Chamsko za drzwiami schowana, nie? Otwierasz, nie patrzysz.
Let me open this puppy up.
Zepsuty kij. sto siedemnaście damage'a bazowego.
Black King of Dead Island?
E, Black King? E, nie wiem. Chciał, chciał, ale nie wiem.
Tu jest, tu, tu jest key na, dwa, trzy, na, na osiemnasty poziom, dwieście jedenaście.
No to sobie weź. Fajny bazowy ma.
Tylko kiedy... E, po co mi za... Po, jak ja mam jeszcze trzy poziomy, to ja będę takie znajdował wszędzie.
No też, ale no, w sumie. No.
Nie chcę się czekać trzy poziomy walczyć.
Aha, no dobra. Też, też racja. Aha, właśnie, jak ich przekopiesz, to nigdy ich nie bij pałą, bo oni się nie przewrócą, to jest głupie. czterdzieści metrów, aha, bo do góry musimy wejść. To jest tu, gdzie ten typ był, nie? Coś go zabił. Ej, nie podoba mi, nie podobają mi się te odgłosy. O, tu jest chatka do wyważenia, czyli tam nie byliśmy.
Ała!
No nie ma tutaj tego gościa. Chyba że to nie ta.
Nie, on tu jest.
Let's keep moving, amigos.
Ty, on chce, żebyśmy szli za nim. Musimy znaleźć safe. Gdzie może być safe? Na pewno gdzieś za obrazem. No pewnie, stary, gdzie mógł być safe, nie? Tylko wiesz, co jest najdziw- najdziwniejsze, Kuba? Patrz. Safe jest tu w ścianie, nie? A ta ściana przecież jest yy, strasznie cienka.
No.
Co za głupota, nie?
That's it. Yeah.
Ile on daje? Tylko pięć stów?
Amigos, I hear.
Ja ci dam amigos.
Can you help me get there?
Co on chce? Pomóż Omarowi dostać się do wieży ratowników.
Yes. Gracias.
Aha, czyli mamy cię... Ej, ale ty idź- chodź za nami!
Rápido.
Co za czub? Mhm, no to konkret. Ten gnój powinien iść za nami, nie? Dobra, zajmę się nią. Top się.
No ile on będzie tutaj wieży tak szedł na piechotę?
Topić się. Bez gadania. Dobra, olać je. Trzeba iść za nim.
O, zaczyna biec wreszcie.
No!
I to jeszcze sprintem.
Dobra, my kręcimy za nim. Zmęczył się.
O, znowu idzie se. <laughs>
A, jakie bodyguardy, nie? W ogóle on idzie, jakby miał nasrane w gaciach.
Amigos!
Żryj bigos! Gdzie? Gdzie jest Amigos? Biegnie.
Dobra, biegnie.
Amigos w prawo. Tam będzie gościu na końcu schodów, jak się nie mylę. Amigos, suń dupę. No, już jesteśmy blisko, to light.
Amigos, a umiałbyś zejść tu tędy? W co wątpię?
Nie, jeszcze nie. Przynajmniej zaczął sprintować. Przez dwie sekundy.
Przynajmniej zombie w Minecrafcie będą mądrzejsi. Mądrzejsze. Wszędzie po całej mapie nasze auta porozwalane, nie? Amigos, debilu, on idzie tą furtką. Proszę, otworzę ci drzwi, bo na pewno, na pewno nie umiesz. Kurwa, on, on w ogóle idzie jak ślepy kret.
Gracias. Hey, I always remember my amigos.
Co masz? Uuu! Broń?
Rewolwer. Praktycznie ten sam, trochę silniejszy.
Amigo. Dobra, idę sobie ponaprawiać rzeczy. Mm, napraw. Na bank to. Na bank moją maczetę. Ulepsz. Uuu. Niedoładowany? Dobry. Ulepszam go. Stwórz. Mogę coś stworzyć? Nie. To ja ten stary mój sprzedaję. Mam dwa już.
I heard this scourge came from out of...
Dobra, nie gadaj. Chcę coś sprzedać. Hmm. Młotek już sprzedam. Mam coś takiego. Tasak sprzedam. I to jest mocny. To jest lepszy. Patrz, to niedokładny rewolwer jest mocniejszy od tego, od mocnego, nie? To też jest mocne.
Hmm.
Can't depend on anyone but ourselves.
Uważaj z tą palącą się pałą. Dobra, mam na trzy koktajle, nie? Czyli byśmy musieli zajechać do tamtego zioma. W ogóle u góry mamy... O. Dobra. Oddam mu niego. Albo nie?
You know,
Lepiej nie. Paj, te soczki tu już leżą.
Jesteś dla mnie kompletnym zerem. I śmieję się z ciebie cały czas. I będę się śmiać.